Dostałem przed chwilą informację, złą informację, jeśli tak mogę powiedzieć, z, ze Smoleńska. Prezydencki samolot rozbił się w Smoleńsku. Podajemy za M S Z-em. Za chwileczkę postaramy się połączyć z naszym reporterem Wojciechem Cegielskim, który był w prezydenckim samolocie. Nie wiemy, na ile poważna, poważne było to lądowanie, może rozbicie się.
To się stało dziesiątego kwietnia dwa tysiące dziesiątego roku o godzinie ósmej czterdzieści jeden czasu polskiego. Była sobota. Ta wiadomość zastawała nas w łóżkach albo przy porannej kawie. Patrzyliśmy w telewizory, dzwoniły telefony. Trudno sobie wyobrazić, co działo się wówczas w umysłach i sercach osób, e, których najbliżsi lecieli tym samolotem do, do Smoleńska. Stamtąd jechać mieli na uroczystości katyńskie. E, ludzie ze świata mediów, polityki i biznesu natychmiast zadawali sobie pytanie, niepokojące pytanie, kto mógł być z naszych znajomych tam, kto był z naszych przyjaciół, współpracowników, czy ludzi, z którymi po prostu y, pracowaliśmy. Y, w takim gronie y, ludzi będziemy dzisiaj rozmawiać. Przypomniemy sobie y, tamtą straszną datę. Y, Lena Dąbkowska-Cichocka i dyrektor Muzeum Historii Polski Robert Kostro. Witajcie.
Dzień dobry.
Dzień dobry.